Za chwilę odegramy scenkę dzięki uprzejmości Kontrast Cafe oraz moim znajomym Asi i Tomkowi odegramy scenkę, jak pozyskać i czy można pozyskać kredyt, udziel, kredyt w nokach na dokończenie budowy domu. Asiu, Tomku, wiem, że Tomasz zarabia w Norwegii, zarabia w nokach i, i wiem, że macie problem z tym, żeby uzyskać kredyt hipoteczny w Polsce, tak? Zwiedziliście parę banków już
Dokładnie. Zwiedziliśmy kilka banków, nikt się nie podzieli, jakby nie udzieli nam kredytu e, w złotówkach.
w złotówkach.
Dobrze mówię? W złotówkach?
No.
Bo nie udzielą Wam kredytu w złotówkach, dlatego że jeżeli Tomasz zarabia w nokach, Ty nie pracujesz z tego, co, co mi mówiłaś. W związku z tym powinniście y, mieć ten kredyt udzielony w walucie, w której Tomasz zarabia, a więc w nokach, tak? Yy, powiedzcie mi, ile zainwestowaliście już w dom? Bo
No bo my tak zasadniczo półtorej roku już powiedzmy budujemy ten dom i <clears throat> jakieś czterysta pięćdziesiąt tysięcy już tak z gotówki zainwestowaliśmy. No ale teraz już nam gotóweczka się kończy, niestety, no, no i potrzebujemy jakby jakiegoś finansowania i mamy tutaj jakby problem w bankach, tak, bo
ile tego finansowania potrzebujecie?
no jakby dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tak żeśmy policzyli, to dwieście pięćdziesiąt tysięcy myślę, żeby nam starczyło do sfinalizowania tego
pięćdziesiąt tysięcy.
Tomasz, zarabiasz na przeliczeniu na polskie złotówki?
wszystkiego. To to będzie jakieś piętnaście tysięcy złotych.
piętnaście tysięcy. Słuchajcie, są tak naprawdę dwa rozwiązania. Jest rozwiązanie tak zwane szybkie, najłatwiejsze i to mogli pewnie Wam zaproponować wszyscy doradcy. Jest to rozwiązanie udzielenia dwóch kredytów gotówkowych w granicach dwa razy po sto dwadzieścia pięć tysięcy. Przy czym pozyskanie takiego kredytu to jest rząd wielkości około dwunastu do dwunastu i pół tysiąca złotych, natomiast rata jest w granicach trzech tysięcy sześciuset. Natomiast jeżeli byśmy mieli uzyskać kredyt hipoteczny, na, zabezpieczony i udzielony w nokach, w sytuacji, w której Ty zarabiasz w nokach, powinieneś również uzyskać kredyt w tej walucie, w której zarabiasz. W związku z tym, że banki, w większości banków nie mają oferty w nokach, nie jest możliwością, żebyście uzyskali kredyt e, hipoteczny, chyba że zgłosimy się o pomoc do banku P K O S A. Wcześniej pewnie proponowali Wam rozwiązania dwóch kredytów gotówkowych, żeby tą
Dokładnie.
Z tym, że to jest jakieś horrendalne rozwiązanie, bo po prostu prowizje są takie wysokie i rata
kwotę dwieście pięćdziesiąt.
I rata kredytu.
kredytu no, jest taka wysoka wychodzi, że
Dwie rzeczy, tak? Po pierwsze, tak jak powiedziałeś, prowizja prawdopodobnie byłaby gdzieś w granicach dwunastu tysięcy złotych za taką kwotę.
to jakoś tak około było.
Rata na okres ośmiu lat, teraz nie mam przy sobie komputera, tak? Ale myślę, że gdzieś w granicach trzech tysięcy sześciuset by wychodziła. Natomiast uzyskując kredyt w nokach, zdecydowanie możemy i wydłużyć okres, i zmniejszyć oprocentowanie.
Dokładnie.
Co jest warunkiem? Warunkiem jest to, żebyśmy poszli i skierowali naszą prośbę do konkretnego banku, który ma taką ofertę, bo od innych banków po prostu będziecie się odbijać.
Mhm.
Tak? Powiem Wam tylko tak z pamięci, bo, bo jestem całkiem dobrze przygotowany.
że przy kredycie dwieście pięćdziesiąt tysięcy rata możemy zejść do tysiąca sześciuset złotych, a różnica pomiędzy tym kredytem gotówkowym, tym rozwiązaniem, a kredytem hipotecznym jest wielkości około czterdziestu ośmiu tysięcy złotych, co stanowi niemały koszt i
Aha.
No,
niemałą kasę pozostającą u Was. Nie?
to już jest różnica.
To teoretycznie byśmy potrzebowali tylko dwieście, na to wychodzi.
Można byłoby powiedzieć, bo dwieście pięćdziesiąt wziętej gotówki to równoznacznie jest tym, że to może być dwieście tysięcy wziętej hipoteki, czyli od razu pięćdziesiąt tysięcy oszczędzamy sobie na miejscu.
Aha. Aha. Aha.
Asiu, Tomku, myślę, że dla szczegółów tej oferty albo dla szczegółów rozwiązania tego, o co dzisiaj tak naprawdę się zapytaliście, zaproszę Was do biura i w biurze może tam bardziej na szczegółowo, na już na cyferkach byśmy porozmawiali dalej.
Byłoby super, bo to naprawdę, naprawdę dla nas bardzo ciekawie brzmi.
Tak, jesteśmy chętni.
No to okej. W takim razie do zobaczenia w biurze. Do zobaczenia. <laughs>
A teraz.